Hej, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj także Friday Night Funkin', tak na powrót, kolejny modzik z Henry Stickminem. Także dzisiaj zostawiam serduszka w komentarzach za napisanie Henry bądź Henry Stickmin. Oczywiście 1000 łapek w górę to kolejny odcinek z moda, już wkrótce, nawet na następny dzień. Ale uwaga, na jutro mam dla was bardzo ciekawy film nagrany. Jest to inna gra, ale także z Henrym, także jeżeli ktoś się domyśla, może napisać, jeżeli nie, to będziecie mieli fajną niespodziankę, bo nagrałem coś bardzo, ale to bardzo fajnego i pasującego do powrotu mojego tutaj, razem z Henrym. Dzisiaj Henry w FNF, będziemy próbowali z nim pośpiewać, zamiast rabować bank postanowił, że przyjdzie i spróbuje ze mną zawalczyć. Oczywiście przejdziemy sobie ten tydzień pierwszy na normalu. I teraz dlaczego na normalu? Ponieważ miałem sporą przerwę, byłem chory, już jestem zdrowy, siemka, raz jeszcze. Ale wolę sobie po przerwie zagrać na normalu, co też jest wyzwaniem z Henrym. I powiem wam dlaczego. Dlatego, że te strzałki u niego lecą naprawdę bardzo szybko. Także wybranie harda po powrocie byłoby głupie. Jeżeli będziecie chcieli, żebym przeszedł na hardzie, jasne, przejdę innym razem, ale przejdę. A na normalu sobie dzisiaj zagramy, myślę, że to także będzie całkiem dobry poziom trudności. Oczywiście trzy nowe piosenki z Henrym przychodzą. I moi drodzy, słyszałem, że dużo osób z was nie subuje, a ogląda. Tak, mogę się trochę jąkać po przerwie, sorki. Że dużo osób z was ogląda, jakieś 70% osób bez suba ogląda. Tak, więc możecie to naprawić i zostawić subka. Dlaczego? Dlatego, że myślę, że warto. Możecie kogokolwiek zapytać. Wydaje mi się, że tworzę całkiem spoko filmy i chyba chcecie je widzieć. Mam nadzieję, że chcecie je widzieć. Bo jeżeli nie, no to wiadomo, nie nalegam. Oczywiście patrzcie, jak w tygodniu drugim wygląda Henry Stickmin. Jest taki przestraszony na miesiąc strachów. Także idealnie to pasuje. Oczywiście, jeszcze coś na temat Weekscore. Nie patrzcie w lewy górny róg, ja w Henry'ego Stickmina nie grałem, to są po prostu, to jest score z różnych modów albo tygodni, których tutaj grałem, bo zobaczcie, że na przykład tutorial ma 10 tysięcy, jest ok, a nagle normal ma 100 239, ponieważ tutaj na normalu graliśmy w jakiegoś moda, także na to nie patrzcie, bo po prostu tego nie ogrywałem. Wolę to powiedzieć, bo niektórzy mi zarzucają, że grałem w moda przed nagraniem, a tak nie jest. To są po prostu różne wyniki zapisane z różnych modów, czy też podstawki. Na 40 tysięcy planuję z Zokiem i Merezią naprawdę bardzo fajny i specjalny streamek, także też warto, to też kolejny powód, dla którego warto zostawić suba, tym bardziej, że oglądacie widza aktywnie. Także moi drodzy widzowie, albo przyszli widzowie, zastanówcie się nad tym. A my lecimy nad tygodniem pierwszym. Pomęczymy, wiecie, po prostu podtrenujemy nasze skille na strzałkach. A jak ja nienawidzę robić sobie przerwy, później tak się jąkam. Przepraszam za to. Oczywiście nie będę mówił za dużo, żebyście słyszeli te piosenki. I nie wiem, dlaczego na stronie moda Henry z nami rozmawiał, a ze mną tutaj nie rozmawia. No ale mniejsza o to. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Na normalu także jest to trudne, bo te strzałki w drugim i trzecim etapie, z tego co wiem, lecą naprawdę szybko. Ja wierzę tutaj twórcom, więc pewnie łatwo nie będzie. A ja już tutaj się uciszam i lecimy z klikaniem.
Okej, już jest mały problem. Ale zakładam, że to po przerwie po prostu. Pierwsze co odpaliłem to FNF-a i nagrywam go dla was. W nic innego nie grałem jak wróciłem. Także też się porywam nieźle. Tu, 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 tu. Fajne piosenki ma. Znaczy, póki co jedną, ale wiecie. Już mi to fajnie brzmi. Dobra, trzeba się skupić. Mamy go po lewej, także bardzo fajnie idzie. No tylko to i tak jest normal, więc nie ma co się aż tak ekscytować pierwszym poziomem. I jasne, mógłbym to zrobić lepiej, ale punkty są całkiem okej jak na normala. I teraz, moi drodzy, prawdziwa tutaj gratka dla tych, którzy lubią wyzwania. Na normalu druga i trzecia piosenka podobno według twórców jest naprawdę bardzo szybka. My w tą pierwszą graliśmy na live'ie, widzieliśmy też kawałek właśnie tej drugiej i nie udało mi się tego przejść na hardzie, także zobaczmy, czy na normalu da się to przejść, czy dam radę. Jest to naprawdę bardzo trudne. Zobaczcie sami zresztą, co wam będę mówił, zaraz zobaczycie. Tak, za to należy się chyba łapka w górę, bo naprawdę nie ma lekko. I mimo, że na normalu jest to trochę łatwiejsze, bo możemy nadążyć, to i tak jest to spore wyzwanie. No i rozkręcamy się tutaj. Dawaj, Henry, dawaj, dawaj. Cwaniaczku ty. Zgubiłem rytm, a jak zgubicie rytm, to jest po was. Widzicie? Wystarczy, że go zgubiłem i już totalnie nie wiedziałem, co klikać. Także trzeba się skupić, bo gdy nie traficie w jedną strzałkę, to na dobrą sprawę przegrywacie. Dobra, do dwóch razy sztuka damy radę. Ja przy drugim podejściu się nie odzywam, bo jest naprawdę bardzo trudno i trzeba cały czas nadążać za tą prędkością, która jest naprawdę duża. Także skupienie, Merez milczy i przechodzi.
Czyżby się udało? Powiem wam, że cała trudność polega na tym, że leci to bardzo szybko, a później są momenty, w których musicie zrobić to wolniej albo kilka razy kliknąć, a każda pomyłka bardzo dużo kosztuje. Bo w tym modzie nie można sobie pospamować, absolutnie. I mamy trzeci etap, niczym Witty. Tak, tutaj Henry próbuje być Wittym. I widzę, że nieźle mu wychodzi. Dobra, widzowie, to nie jest proste. Nie spodziewałem się takiego ataku z samego startu, no właśnie. Jakby nie znam tych ataków, to co? Za drugim razem, tak jak drugi etap? Mam nadzieję, że się uda.
Chyba się nam udało, mam nadzieję. Wyłączyłem klikanie klawiatury, wiecie, żebyście mogli sobie ładnie posłuchać. Udało się przejść Henry'ego. Zobaczmy, czy w drugim tygodniu nie ma przypadkiem jeszcze go. Jak już tutaj jesteśmy, to to sprawdźmy. Okej. Jest to dziwne. Może będzie coś nowego. Na stronie nie było tego napisanego. Nie, po prostu mamy Henry'ego Stickmina, który śpiewa sobie Skida i Pumpa, także wiecie. Skida i Pampa. Pumpa? Pampa? Także niczego specjalnego tutaj nie znajdziemy i tak naprawdę możemy sobie już zakończyć. Także dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że czekaliście, że dalej chcecie oglądać. Mam dla was naprawdę dużo fajnych filmów, specjali. Także zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Dzięki, pamiętajcie o łapce w górę, o subie i cześć.